Siema, tutaj Koksu. Zapraszam was do kolejnego odcinka z Ravii. Jest dzisiaj ze mną gość specjalny. Przedstaw się.
Tutaj Adixo, siemano.
No, tak, link do jego kanału będzie w opisie. I tak właśnie teraz dropamy olbrzymią łzę bogini. A jak ją dropniemy, to ulepszymy złote kolczyki, FMS-a i złoty naszyjnik. Co chcesz powiedzieć, Adrian?
Życzę powodzenia.
O, dzięki, dzięki. A ty co tam robisz?
No ja obecnie na razie nic nie robię, no mam zamiar się gdzieś wybrać, kurwa, wybrać, no, dropnąć coś. <laughs>
Cenzura, cenzura.
No nie wiem. Dobrze, no to ja idę chyba do M2.
No i dropaj w końcu, a nie tylko siedzisz w tym M1 i się bijesz.
Dobrze, dobrze, panie. <laughs>
Spoczko, spoczko. Jaka lipa, mówię wam, jest 4:30, jest taka pompa, że szok.
No szok jak nie wiem, no.
A pompa idzie.
Już powoli się widno robi.
No już jest widno, jest taka pompa.
<laughs> Czy to max?
Jeszcze nie chciało mi się, jeszcze tak chciało mi się nagrywać, oni mówią, nie nagrywaj, nie nagrywaj. A taka pompa idzie, że szok.
<laughs> No idzie, idzie pompa. Chcę tylko muszę przełożyć parę rzeczy i mogę sobie lecieć.
Już, nie, już mi się nie chce dropać tej łzy, już tamtego tego FMS-a ulepszyć.
To nic.
Taka pompa.
A ma jakieś średnie, czy tam umki? Jeszcze pokazać.
Średnio ma 7.
Aha.
Ale jak wbiję na plus 9, to nie muszę wtedy zmianek selać, nie? Właśnie, no, dropnąłem kilka bodzi, pedeków, no, rękawic, no i sprzedałem aurę. No, w kolejny odcinek będzie już na pewno jutro, już teraz będą odcinki puszczane codziennie.
No. No jak widzicie, już się wszystko ogarnia powoli. Już wszystko dobrze. Się zaczyna.
Jeszcze tylko Adrianowi trzeba pomóc, bo on nie ogarnia. Filmy mu się nie nakręcają.
No, dzisiaj parę było już prób takich do nagrania i zawsze coś się spierniczyło.
Będzie trzeba to jakoś ogarnąć.
No ja, znaczy no już niby ja już to dzisiaj, znaczy no nie, przed chwilą to już sprawdzałem i wszystko działa, no. Ale spokojnie, no.
No to zaraz nakręcasz filmik, ja cię przycisnę do tego. Pamiętaj.
No spokojnie, spokojnie, jak na wojnie, zrobimy.
Ale w 15 FPS-ów, jaki żal. Ja mam takie skoki, nie? Czasami mam 15, a czasami 20, 15, czasami 20, nie, sorry, pomyłka. Czasami 15, a czasami 30. I takie skoki są.
Więc ludzie się nie ma co się dziwić, że się czasem plącze język lub tak dalej, bo to już taka godzina, że się spać chce praktycznie.
Jest 4:30, ale jest pompa.
No ale jest spokój, wszystko dobrze, na meczu się dzieje.
Spytajcie się Adriana, że tak prosiłem, żeby już mi dali nagrać, że szok.
No już ludzie bez kitu na TS-ie nic wcześniej dawali nagrać ani nic już.
Co chwilę wchodzili, ja się wkurzyłem i założyłem własny kanał. Bo wchodzili i gadali cały czas. A jak mówisz kulturalnie wyjdź, to nie.
No gadali. Po złości no. Ale teraz jest spokój, nikogo nie ma na szczęście, nikt nie przeszkadza. Jest pompa.
Chamstwo na tej rawie jest jak... Ale pompa jest.
Pompa jest, no chamstwo, no niestety, tak.
Każdy ksuje każdemu metka, chociaż już tam zostało 5 sekund do dobicia, ale ksuje, bo coś poleci.
No takie chamstwo, no tacy ludzie są i tak zawsze będzie, no.
No właśnie.
Tego się praktycznie nigdzie nie da uniknąć.
Dobra, to jest tak uznanie dropa. Może ja zrobię cięcie, jak dropnie, to zobaczymy się znowu, co? Bo tak będzie lepiej.
Okej, no.
No to cięcie. Dobra, jesteśmy już po przerwie, już dropnąłem tą rąbaną łzę bogini, już oddajemy. O!
No jest pompa, no i teraz o, będzie dobrze. Już po tym.
Pięknie. Pompa jest.
No ale to szybko w miarę drgnęło, tak można powiedzieć.
No ile? 3 minuty, 4.
No to w miarę szybko, bo to...
Dobrze. To bierzemy się za ulepszenie, co?
<laughs> No tam trzymam kciuki.
FMS-a od plus 2 od razu budziami będę jechał, boję się. Dobra. Bo te kolczyki na plus 1. Na plus 2 siedzi.
Ja ci powiem tak, że ja zawsze
Na plus 3 siedzi.
FM...
No mów.
Nie, że te zawsze te FMS-y i te różne to zawsze na plus 5 mi zawsze pali, na plus do plus 4 zawsze mi ulepszą, ale to...
Wiesz co, nie wolę nie ryzykować. Złote kolczyki plus 6. Inteligencja plus 7.
No.
Dobra. Czekaj, złoty naszyjnik. No mów.
Znaczy FMS-a na plus 3 opłaca się, bo to 98% to praktycznie 100, bo to... Praktycznie. <laughs>
No i boję się, wiesz? A jednak będę bodził. Złoty naszyjnik plus 6?
No
Jest. Pięknie. Już mam ups.
to twój pierwszy FMS, tak?
No.
No to ja też się bałem, kurde, jak nie wiem.
Dlatego już wyciągam bodzie.
No jest 10 bodzi i ty masz 6, tak?
Też... Tam.
No to na plus 3. Nie, nie 10 bodzi, bo ulepszę wszystkie 10. Wszystko szybko, tylko te bodzie porozciągamy i ulepszamy. No to na plus 3.
Gdzie ty jesteś?
Na plus 4. Dozo H2 na plus 5.
Okej, no to ja ci już przygotuję ci te bodzie, żeby ci tam dostarczyć.
Na plus 6. Na plus 7. Patrz na... Czy wejdzie na plus 8. Patrz, plus 8. Czy wejdzie za pierwszym razem na plus 9? Jest plus 9 za pierwszym razem! Skumaj to.
Gzy. Kurde, gzy.
Skumaj czacze.
Dobrze, no.
Ale...
Ja ci tak samo miałem z tym.
Średnie 25 zostawić?
Zostaw, zostaw. No jak na razie zostaw.
Jest. Jedna zmianka.
Jak... No i kurwa, <laughs> i widzisz, już nie musisz kupować FMS-a.
Dobra. To tak, to ja cięcie i pójdziemy otworzyć srebrną szkatułkę na dolinę.
Czekaj, ja lognę zaraz.
No siema, siema. Widzimy tutaj dwa besty. A teraz idziemy na dolinę, bo dostanę od mojego najlepszego przyjaciela srebrny klucz. I zobaczymy, co z niego poleci. Z tej szkatułki.
No i zobaczymy. No, szkoda, że mam tylko jeden, ale... No.
O, jak poleci coś dobrego, to się podzielimy.
No, potem... No, ja liczę na lustro, ale dobra.
No ja też właśnie tak myślę.
Wiesz co, ja najwyżej potem pójdę na te kurde bez kitu, na te klucze sobie podropać tych bestów.
No to też dobry pomysł, no.
To tam...
Ja bez kapitan? To jestem mocniejszy, tak?
Ta.
To nie wyłączam, to już dogadamy do tego ośrodka wtedy. Nie będziemy rypać.
No, to jakieś cięcie zrobisz, to najwyżej potem pójdę i podropię.
No, też się można tak. A ciężko się ubija go w ogóle?
Mi łatwiutko. Wiesz, to on szybciutko pada. Go pod ściankę i ładnie, pięknie spada.
No. Ale z tym farta, co? Od razu na plus 9.
No. I to jeszcze od razu ci wbiło takie 25 renie, to jeszcze nie?
No. Pierwsza zmianka.
No, no to spoko, no.
Dobrze jest na razie.
No taki na początek starczy, no.
O ja, butów wiatru nie mam założonych. Dobra, ale to już...
Ja to przy tym kufrze stoję już, czekam.
A gdzie on jest tak dokładnie? Bo ja tak zbytnio nie wiem, wiesz? A dobra, widzę kufer, no.
No, on jest koło Gino. Spota.
No, a tak to zapraszam do komentowania Adixa, nie?
No.
On ładne, fajne filmiki robi.
A tam fajna, no. Nawet takie sobie jakieś.
Tak, jasne.
A ty w ogóle widziałeś moje filmiki?
Mhm.
<laughs> Myślałem, że nawet nie widziałeś.
Jak to nie? Tylko zapomniałem cię zasubskrybować.
No spoko.
Zaraz cię zasubskrybuję. Skończę ten filmik, zrenderuję go, wstawię.
Ja jednak będę robił filmiki na tym samym koncie, co mam te wszystkie spele i tak dalej. Bo mi się nie...
Ja też miałem tam na jedno konto, ale musiałem usunąć, żeby mieć tą nazwę koksu, nie?
Mhm. Ja tu teraz tam mam taki nick, że ten, że zawsze taki sam nick będę miał na metku. <laughs>
Ale mam śmietnik feku. O, logi, o, 9 FPS miałem, oj, widzicie. <gasps> Gino, patrzcie, widzicie jaki ten wredny? Dobra. Dziękuję, patrzcie jaki przyjaciel dał mi srebrny klucz, który jest warton. Jak myślisz, co poleci?
Ja czuję, że to, ale to <laughs> chyba będzie jednak dupa.
Jak to się otwiera?
Kliknij na szkatę.
Uja, lipa poleciała.
Ta? Dobra.
Teraz ci powiem, perłowe kolczyki plus 6 i ubranie zabójcy plus 7.
Uuu.
Trzymaj.
No tam się przyda.
To co dropasz? Idzie zrobić te srebrne klucze?
Dobra, czekaj, no to zrobimy cięcie.
No cięcie, a ja... Witam was, już bez numer 1 jest. Przywitaj się.
No, witam, witam.
Jest ta sama godzina, ta sama minuta, tylko przebiegłem kawałek, ale się witaj. Teraz szybko go ubiję. 14 FPS-ów, lagi jak... Ale dobra, bijemy. Bijemy, bijemy. Ciekawe, czy z niego poleci, żeby FMS. Miecz nasyconą magią. Jaki szczęściarz dzisiaj, co?
<laughs> No, i teraz...
Dobra. Siema. Sorry, coś się stało, ale tylko pokażę wam drop z tego besta, bo zapomniałem włączyć nagrywania.
<laughs>
No to łuk mroku i łuk czarnych ruin, coś takiego.
No.
No to kolejna broń na 30 level poleciała. FPS-y widzimy 4%, lipa totalna.
Ale jest pompa, nie?
Pompa jest, dobra. Logo no i CH nie?
Spoko.
Bez numer 4, tak?
No i będzie FMS chyba.
Już dzisiaj był, już dzisiaj nie będzie.
Będzie, dobra, chyba też tam otwieram i co to PDK, kurde.
Polek ci poleciał?
No.
To nawet dobrze.
No mam mniej od ciebie, to więc zbieram tyle co ty.
No ja mam pełno.
O, łuk mroku <laughs> dropnął przy metku.
Te?
No.
Dobra, czekaj. Ostatni. I złoto. Dobra. Cięcie i to jeszcze chyba nie będzie koniec filmiku.